Cześć, tu Sebastian. Jestem w domu. Jest dzisiaj dzień brzydki, deszczowy, wieje, pada, jakbyście zauważyli. <clears throat> Co ja mogę wam powiedzieć? No, dzisiaj się obudziłem o godzinie 8 rano, poszłem spać o godzinie 1 w nocy. Jak zwykle. Pobudka, pobudka była. Strasznie mi zaczął ząb boleć z rana. Chyba na zmianę pogody. Ten nie urwany, oczywiście. Częściowo urwany. Powiem wam szczerze, że boli jak skurwysyn. Zaraz sobie browara pierdolnę, bo nie wytrzymie się idzie z bólu. No takie wiesz. Trzeba czymś zaleczyć tego zęba, nie? No. Jak nie lekami, nie apapem ekstra, czy tam innymi przeciwbólowymi, to najlepszy jest alkohol, znieczulenie automatyczne. Się znieczulę. Do wieczora mam czas, to sobie będę popijał alkoholizm. Wyjebię w siebie 7 piw. Może góra 8. O, coś mi się zdaje, że znowu jakieś ciekawe sklepy potwierali. Nowe sklepy będą. Jakiś Kowalski, producent okien i drzwi. Podłóg, drzwi i paneli. Bel Pol. <laughs> Meblik. Oczywiście Unimet nowy. No i takie tam różne inne. Zaraz obrócę kamerkę. Tylko nie wiem jak, ale będę musiał.